Dworniak Jan, Kościuch Franciszek, Obora Jan, Opałka Jan, Pietrzak, Stefaniak Józef. To żołnierze, którzy spoczywają na tym cmentarzu obrońców ojczyzny 1920 roku. Ci żołnierze zmarli prawdopodobnie w szpitalu polowym w Tłuszczu, bo taki podczas wojny polsko-bolszewickiej tutaj istniał. Sam pomnik został odsłonięty w latach 30. Jest bliźniaczo podobny do pomnika, który znajduje się na cmentarzu w Kobyłce. Po II wojnie światowej, za czasów Polski Ludowej, charakterystyczna płaskorzeźba przedstawiająca żołnierzy idących do boju została usunięta, roztrzaskana. Zastąpił ją później miedzioryt, który kilka lat temu został stąd niestety skradziony. Jeżeli przyjdzie kiedyś do renowacji tego pomnika, tego miejsca, to musi ono wyglądać tak jak przed II wojną światową, wtedy kiedy istniała tu ta charakterystyczna płaskorzeźba. Więc jeżeli macie Państwo w swoich zbiorach zdjęcia przedstawiające ten pomnik sprzed II wojny światowej, zachęcamy do kontaktu i udostępnienia. Ale nie tylko szpital polowy istniał w Tłuszczu w czasie Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Istniało u nas także lotnisko polowe, pełne jednych z najlepszych samolotów ówczesnej epoki, dwupłatowców Breguet. Te francuskie maszyny przybyły do Polski wraz z armią Hallera. Przemianowano jednostkę na 16. Eskadrę Wywiadowczą i walczyła ona właśnie podczas Bitwy Warszawskiej.
I właśnie na takiej maszynie, na samolocie Breżo, 12 sierpnia swoją misję wypełniał podporucznik pilot Franciszek Rudnicki i podchorąży obserwator Władysław Cichoński. Lecieli oni od Wołomina przez Tłuszcz w stronę Łochowa, żeby zrobić wywiad. Kilka kilometrów za Tłuszczem ostrzelali dwie dywizje bolszewickie. Czerwoni odpowiedzieli ogniem. Rudnicki został ranny, więc wycofał się. Awaryjnie lądował 500 metrów od ówczesnej osady Tłuszcz. Prawdopodobnie mniej więcej gdzie dziś znajduje się stacja benzynowa. Tuż przed lądowaniem zauważył, że w kabinie leży zabity Cichoński. Dostał 5 kul, w tym jedną w serce. Rannego pilota i martwego obserwatora przewieziono do Warszawy. Do Warszawy przewieziono także szczątki samolotu, a dokonała tego załoga pociągu pancernego Mściciel, który tutaj poruszał się od Wołomina do Tłuszcza i bronił naszej osady. W Tłuszczu ustawione były także platformy kolejowe, na których stały czołgi FT-17. Renault FT-17, bardzo ciekawe maszyny. A samego Tłuszcza bronił Miński Pułk Piechoty właśnie 12 sierpnia. Osady i zabudowań stacyjnych miasteczka bronił batalion dowodzony przez porucznika Łappo. Od Tłuszcza do Franciszkowa stał kolejny batalion dowodzony przez porucznika Ciemnołońskiego. Wreszcie od Franciszkowa do Międzylesia trzeci batalion dowodzony przez kapitana Bielawskiego. Pułkiem zaś dowodził Adamowicz. Zawdzięczamy tym chłopcom naprawdę wiele. Z wielką odwagą bronili Tłuszcza. Wycofali się stąd w późnych godzinach wieczornych, około 22, 12 sierpnia Wycofywali się, będąc już okrążonymi właściwie przez bolszewików. Na szczęście udało im się przedrzeć dalej. Bolszewicy nie zagnieździli tu miejsca długo. Weszli do Tłuszcza w nocy między 12 a 13 sierpnia. Wyszli stąd najpóźniej 17 sierpnia. Ale zdążyli zrobić wiele złego. Skonfiskowali żywność, skonfiskowali różne materiały, wozy konne, same konie. Jeden z najwybitniejszych tłuszczańskich obywateli tamtego czasu, właściciel dwóch kamienic, dużej firmy budowlanej, Wacław Wdziekoński, został wówczas rozerwany końmi przez bolszewików. Tak wyglądałyby ich rządy. Może w Tłuszczu nie doszło do tego, co w Jadowie, czyli jeszcze nie powołali komitetu proletariackiego, gdzie właśnie w Jadowie szukali także już miejsca i znaleźli je, gdzie będzie przyszły areszt, gdzie będą wykonywane wyroki śmierci. Taką ciekawym aspektem tłuszczańskim, jeżeli chodzi o Bitwę Warszawską, jest postać Stanisława Marszała. Był to mieszkaniec Stryjek, małej wioski 5 km od Tłuszcza. Pochodził z rodziny chłopskiej. Jeszcze przed I wojną światową pracował jako urzędnik magistratu w Radzyminie, a w 1918 roku został burmistrzem tego miasta. Gdy bolszewicy zajęli Radzymin w sierpniu 20 roku, on został z mieszkańcami, dodawał im otuchy. Wiąże się z tym ciekawa historia opisana przez korespondenta jednej z warszawskich gazet. Otóż bolszewicy chcieli zdjąć mu pierścień z ręki, co im się nie udawało, więc postanowili uciąć palca. Pamiętajmy o naszych przodkach, pamiętajmy o bohaterskich żołnierzach Bitwy Warszawskiej, która uchroniła nas przed jarzmem, czerwonym jarzmem bolszewizmu.